Cześć wszystkim, ja mam na imię Łukasz i witam was na kanale Bald Geek. Czy wśród was są osoby, które pamiętają jeszcze magazyny o grach komputerowych i konsolowych? W Polsce na przestrzeni lat mogliśmy poczytać kilka różnych czasopism. Legendarne CD Action, Neo Plus, Cybermycha oraz bohatera dzisiejszego vloga, czyli psx Extreme. Otóż z okazji 25-lecia istnienia na rynku psx Extreme wydał specjalny zerowy numer. Haczyk polega na tym, że nie był on dostępny w normalnej sprzedaży. Mogliśmy go zamówić chociażby na specjalnej aukcji na Allegro. Kolekcjonerski i limitowany egzemplarz trafił do szczęśliwców na początku sierpnia. Jednak oczywiście ja musiałem mieć pod górkę dzięki naszej kochanej Poczcie Polskiej. Z racji, że mieszkam w Wielkiej Brytanii, egzemplarz zamówiłem do mamy, która następnie mi go przysłała. Ale traf chciał, że przesyłka nie leciała prosto z Polski do Wielkiej Brytanii, tylko zapewne leciała przez Azerbejdżan. Ale całe szczęście, przesyłka do mnie dotarła i teraz zobaczymy, co jest w środku. Dobra, no to mamy nasz egzemplarz psx Extreme, który musimy rozpakować. Ja jeszcze nie wiedziałem, jak wygląda w środku, żeby adresu nie było widać. I sprawdźmy, co przygotowali dla nas redaktorzy magazynu. Nigdy nie umiałem rozpakowywać żadnych rzeczy. Śmieć. Kartonik. Jest i on. O, paragon. Jest i on. Zerowe wydanie psx Extreme. Według tego, co widać na okładce, możemy znaleźć tipsy i triki do gier z PlayStation 1. Granie w 60 Hz, podsumowanie roku 1996, testy, kabel link i multitap. Ponadto możemy przeczytać o kreskówkach z Polonii 1, spowiedź pecetowca, osiedlowe, granie, granie z otwartą klapą, filmy karate, jak zdobyłem PSX-a, co w tamtych czasach nie należało do rzeczy łatwych oraz tanich. O, jest jeszcze naklejeczka. I love PSX. Troszkę moja brudna była. I love PSX. Dobra, naklejeczkę położymy na konsolce. I teraz przejdźmy dalej. Na pierwszej stronie mamy karteczkę Dziękujemy z dwukropkiem D.
Mamy dla Ciebie prezent. Wyślij e-mail ze zdjęciem zakupionego produktu na adres dziękujemy@idea-ahead.com. Wyślemy Ci bezpłatny dostęp do pierwszych 3 numerów magazynów Pixel oraz psx Extreme w formacie PDF. A jak ja nagrywam wideo, to to też się liczy? I teraz zobaczmy, co można znaleźć. Zapowiedzieli, że jest 100 stron magazynu. I nie jest to numer tak naprawdę 1 do 1 wzięty ten sam stary, tylko wszelkie teksty są napisane na nowo, zarówno przez starych, jak i nowych redaktorów. Wspominki, tak jak wspomniałem wcześniej, CD Action, o, dawny kultowy już Pegasus z Bob Marku, Dragon Ball, czyli coś, co każdy oglądał, każdy uciekał z podwórka o 16, by obejrzeć kolejny odcinek przygód Songa. Oczywiście Son Goku, ale wtedy mieliśmy Songa. Szatana Serduszko, Krillana, Son Gokana. Możemy przeczytać historię redaktorów magazynu, jak zdobyli swoje pierwsze playstation, co jak wspominałem wcześniej, w tamtych czasach nie należało do łatwiejszych. Mamy pierwszą recenzję, czyli Soul Blade. Naparzanki w stylu Tekkena, gdzie mogliśmy ciachać przeciwnika mieczem. I według redaktorów gra dostała 8 na 10, grafika 8 na 10 gwiazdek, dźwięk 8 na 10, grywalność 8 na 10. Plusy: system, interaktywne endingi, tryb Soul Edge, Arcade Perfect. Wśród minusów znalazły się kolizje, tanie AI, mało postaci, cenzura w intrze. No jak mogli oni scenzurować intro? Następną recenzją jest pierwszy Tomb Raider, który okazał się według redakcji psx Extreme hitem. Dostał 10 na 10 i praktycznie żadnych minusów, bo w minusach mamy nie pamiętam. Następnie możemy przeczytać recenzję Wipeouta, czyli jednej z lepszych ścigałek na pierwsze playstation. A także Ridge Racer. Nie zabrakło również reklam gier z tamtych czasów, jak na przykład Resident Evil Director's Cut na playstation, oczywiście. W dziale wspominki w artykule Co jest nowego z karate możemy poczytać o dawnych i pięknych czasach, gdzie żeby obejrzeć nowy film nie wystarczyło włączyć telewizor podpięty do internetu i jakiegoś Netflixa czy Disney+. Trzeba było ruszyć swoją dupę do wypożyczalni wideo, wypożyczyć kasetę oczywiście za pieniążki i zwrócić ją przewiniętą. Dzisiejsze dzieciaki tego nie pamiętają. Pamiętam, jak u mnie notorycznie na osiedlu, jak miałem wypożyczalnię kaset wideo, chodziłem wypożyczać Park Jurajski. W dziale wspominki znajdziemy również obszerny artykuł o nazwie Granie z otwartą klapką, czyli o tym, jak to się kiedyś w latach 90. po roku 2000 zdobywało średniej jakości oryginalne produkty gry, żeby grać w nie na naszego ulubionego szaraka. Pamiętam, że jak ja miałem swoje pierwsze playstation, to nie miałem przerobionej konsoli. Na chwilę odłożę gazetę.
Tylko brałem właśnie PlayStation, bo miałem właśnie to, nie miałem wersji PS1, tylko dużą. I tutaj jest taki malutki guziczek, który zostaje wciśnięty razem z klapką i wtedy konsola wie, że klapa jest zamknięta. To tutaj się wciskało zapałkę i u mnie na osiedlu się robiło tak zwane żonglowanie płytami. Czyli każdy z nas posiadał jakieś jedno demo, o których też może kiedyś coś nagram. Jedną płytę demo. Boże, jaki brudny. I wkładało się najpierw płytę demo, czekało, aż załaduje się do loga PlayStation, potem wyjmowało, wkładało pirata, wyjmowało pirata, wkładało znowu oryginalną płytę, w tym przypadku demo, czekało do dwóch bzyknięć lasera, wkładało się z powrotem płytę piracką i można było grać. Oczywiście bez zamkniętej klapki, tak jak to wskazuje tytuł artykułu. Ach, kiedyś to było, teraz to nie ma. W dziale wspominki mamy również artykuł o kreskówkach, czyli anime z Polonii 1, legendarnego kanału, gdzie mieliśmy Gigi, Tsubasę, Tygrysią Maskę, Generała Daimosa. Boże, jak to się oglądało. O właśnie, Gigi w Królestwie Kalendarza, Yataman. Boże, jakie to były poryte animacje. Oczywiście w Yatamanie i w Królestwie Kalendarza, gdy zła drużyna Dromio dostawała na końcu odcinka w pierdziel, musiał być wybuch, gdzie panna Dromio traciła swoje szmaty i było widać kawałek cycka. Mama mi zabraniała później to oglądać, jak spostrzegła, że tam są cycki, a ty jesteś za mały. W dziale Tips and Tricks możemy znaleźć kody i wskazówki do Crash Bandicoot, Tomb Raider, Rayman, Aliens Trilogy, Twisted Metal, Destruction Derby, czyli wszystkich tych gier, o których mogliśmy recenzję poczytać w magazynie. Na samym końcu znajdziemy test jednego z ciekawszych urządzeń, które mogliśmy podpiąć do pierwszego PlayStation, czyli Multitap, bo jak każdy wie, PlayStation zarówno duże, jak i małe posiada tylko dwa wejścia na kontrolery. No, ostrość. Posiada tylko dwa wejścia na kontrolery, a były gry takie jak Crash Bandicoot, to się nazywało bodajże Crash Bash, gdzie można było grać w 4 osoby naraz. No i wtedy musieliśmy wykorzystać takie oto ustrojstwo, jak tutaj widzimy na gazetce. Ja niestety go nie mam w kolekcji, chociaż bardzo bym chciał i na pewno jak gdzieś znajdę jakąś ciekawą aukcję, trafi to do mnie na moją półeczkę gratów związanych z wszelkimi konsolami, grami i innymi bajerami. I tak oto, no mój egzemplarz jest trochę uszkodzony. Damn you, Poczto Polska.
I tak oto przejrzeliśmy mniej więcej, co można znaleźć w zerowym numerze psx Extreme. Oczywiście nie pokazałem wam wszystkiego, żeby osobom, które kupiły, nie psuć zabawy, a może komuś z was uda się później odkupić ode mnie za miliony monet ten kolekcjonerski egzemplarz, kolekcjonerskie wydanie psx Extreme. Tak więc mi nie pozostaje nic innego, jak tylko odłożyć go na półkę, by się ładnie kurzył i zyskiwał na wartości, a my widzimy się w następnym materiale na kanale Bald Geek. Dziękuję za oglądanie. Cześć!